Hologramowy świat Ego. Rozdział 10. Republika. Jest 9 sierpnia 1965 roku. Małe państwo miasto Singapur zostaje ogłoszone niezależną republiką. Dopiero co wyrzucone z Federacji Malezji, wydaje się być skazane na upadek. Nie ma własnego przemysłu, rolnictwa, a nawet wody pitnej, którą importuje z Malezji. Brakuje mu też silnej armii, policji i sojuszników gospodarczych. Na domiar złego boryka się z podziałami etnicznymi i politycznymi. Lee Kuan Yew przełknął już orzech goryczy i teraz zaciekle walczy o absolutną władzę, by tym razem na własnych zasadach zbudować kraj. Jednakże beze mnie, ponieważ ja, zagubiony w przestrzeni ego, muszę szukać Elizabeth, mojej ludzkiej połowy. Bez człowieka tracę bowiem pamięć i wolę. Jestem zbyt słaba i lada moment, niczym mgła, mogę rozpłynąć się w nicości. Szukaj w drodze ludzi, wydarzeń, idei, radzi profesor Johnson z Harvardu. Uczep się ich na chwilę i czerp z nich siłę, a potem biegnij dalej do Elizabeth. Miejmy nadzieję, że cię rozpozna i przygarnie. I jak dawniej będziecie wieść wspólne życie. Ale pospiesz się, gdyż nie masz czasu wiele. Tik-tak, tik-tak. Zegar wybija godziny, a ja wybiegam na ulicę. Wszędzie policyjne patrole, służby mundurowe, kontrola. Zakaz zgromadzeń. Nie wolno ludziom wypowiadać ani jednego słowa przeciwko władzy. W popłochu rozglądam się wokół. Widzę rozkopane drogi i chodniki, budowane fabryki i port, a w nim robotnicy jak mrówki pracują w znoju. Miasto niczym Feniks wyrasta na moich oczach z popiołów. Tymczasem ocenzurowana prasa zachęca do działania. Singapur na nowej drodze rozwoju. Nowa era przemysłowa Singapuru. Piszą nagłówki Straits Times, Singapore Herald. Gdy nagle, nie wiadomo skąd, przede mną pojawia się chmara ego. Kolego, proszę iść z nami, mówi głosami tysiąca ludzkich ust i twarzy. Ale przecież nic nie zrobiłem. Nie możecie mnie teraz zabierać, protestuję. Muszę szukać Elizabeth. Poza tym jestem tylko zwykłym ego. No i cóż z tego? Budujemy osiedle, Toa Payoh i potrzeba nam rąk do pracy, gdyż nasi rodacy mieszkają w kampungach, w slumsach, w brudzie. Tak nie może być. Musisz iść z nami.
Więc idę, a raczej jestem prowadzony wprost na plac budowy, gdzie pośród mgły kurzu wyłania się nowy świat. Szkielety wysokich domów, wieżowców, jeden, drugi, trzeci. Wszystkie takie same. Obok nich koparki, dźwigi i robotnicy przenoszący materiały. Echo młotów pneumatycznych zagłusza rozkaz kierowników budowy. Nie ma mowy, że tu zostanę. Pozwólcie mi odejść. Burzę się, wyrywam. Czy to jakaś kpina? Kim jesteś? Stanowczym tonem przerywa mi czerwone ego. Widzę, że ponad innymi wyrasta. Rangą, charyzmą i siłą. Skąd przybywasz? Dodaję z surową miną. Jestem ego z XXI wieku. Odpowiadam niepewnie, z pokorą. Na pokładzie samolotu do Singapuru zgubiłem człowieka, Elizabeth. I teraz nie wiem, jak ją znaleźć. Błądzę po ulicach miasta, pośród różnych ideologii spraw. Tracę wiedzę, pamięć i moc. I choć jeszcze żyję, to bez własnego zdania i osobowości. Straciłam całą atrakcyjność, którą niegdyś miałem i dawałem Elizabeth, by lśniła i lepiej żyła. No, nieciekawie to wygląda. Czerwone ego spogląda mi w twarz z politowaniem. Ale masz szczęście, gdyż jestem Lim Kim San, architekt i budowniczy nowoczesnego Singapuru. Chodź ze mną, a uczynię z ciebie mocnego, z wiedzą i kompetencjami ego. Będziesz atrakcyjny dla Elizabeth. No i wiesz, kogo tylko chcesz. Tik-tak, tik-tak, mija czas. A ja jako ego Lim Kim San tworzę nowy świat. Tysiące nowoczesnych osiedli HDB, które stają się nowym domem dla Chińczyków, Malajów i Hindusów. W każdym kompleksie stawiam kilkanaście albo kilkadziesiąt identycznych betonowych bloków. Wokół nich projektuję zielone tereny, restauracje i sklepy. Mieszkania wyposażam w światło, kanalizację, wodę oraz meble schludnie wykończone. Takim domem nie pogardziłby nikt. Uważam z dumą. Nie możemy w nich mieszkać. Burzą się Malajowie jednego z tradycyjnych kampongów na obrzeżach Singapuru. Ale dlaczego? Pytam. Gdyż nikną nasze tradycje, rzemiosło, rytuały. Panikuje kobieta odziana w brązowy badżukuru. Przepadnie cały nasz świat wraz z ucztami, legendami i opowieściami, które przekazywaliśmy z pokolenia na pokolenie. Nie rozumiem, nie wiem. Spoglądam na nią zdziwiona. Przecież w kampongach nie ma nic. Wody, kanalizacji, światła. Domy zbudowane macie z bambusa i liści palmowych nie dają wam odpowiedniej ochrony.
A jednak kobieta nie słucha. Wychodzi na ulicę i zaczyna krzyczeć wraz z innymi Malajami. Wkrótce nadjeżdża policja i pałami wprowadza porządek. Lecz tylko na krótką chwilę, bo już widzę kolejne protesty w chińskich i hinduskich dzielnicach. Nikt nie chce lepszego życia. Co się dzieje?
A dzieci?
Pytam kobietę zamkniętą już w kajdany.
Przecież pójdą do nowoczesnej szkoły. Nie zależy wam na ich losie?
No proszę, daj spokój. Odwraca głowę zirytowana. Angielski jest językiem nauczania, a nie malajski. W tych betonowych domach stracimy wszystko, co kochamy. Będziemy wciąż odwiedzani przez różnych funkcjonariuszy, kontrolowani i zmuszani do życia, którego nie chcemy. Nie, nie możemy się na to zgodzić.
Przestań z nimi rozmawiać. To bezużyteczne dywagacje.
Przerywa mi głos. Lim Kim Sana jest wzburzony.
Każdy ma swoje racje. Ale nie o rację dzisiaj chodzi, lecz o Republikę Singapuru.
Plum, plum, krople deszczu w bólu rzeźbią nowy porządek i prawa. W rzece czasu znika dawna kultura i wiara, a ich miejsce zajmują nowe mieszkania, place budowy, stalowe rusztowania i szkielety przyszłego miasta. Jeszcze republika zbyt młoda, by przyciągnąć zagranicznego inwestora. Choć wabi cłami, porządkiem i nową infrastrukturą.
Proszę iść z nami.
Beznamiętny, surowy głos wyrywa mnie nagle z zadumy. Uderza za ciemnej chmury niczym grom z jasnego nieba.
Ale gdzie?
Rozglądam się nerwowo.
Dlaczego? Jesteś Ego aresztowana za podżeganie, za podburzanie etnicznej ludności przeciwko nowemu porządkowi. Ale przecież...
Spanikowana próbuję się bronić, coś powiedzieć, ale nikt nie słucha.
Profesorze Johnson, gdzie pan jest?
Bezradnie rozglądam się dookoła.
Niech pan coś zrobi, pomoże. Przecież nie może mnie pan tak zostawić.